Witam serdecznie wszystkich słuchaczy podcastu Tolkien, czyli tam i z powrotem. Podcast ten stworzony został z myślą o wszystkich miłośnikach Tolkiena, zarówno tych bardziej zaawansowanych, jak i tych, którzy swoją przygodę z jego twórczością dopiero zaczynają. Ja nazywam się Łukasz Neubauer, jestem filologiem, mediewistą, nauczycielem akademickim, autorem różnego rodzaju publikacji na temat autora Władcy Pierścieni. Podczas cotygodniowych spotkań poruszamy kwestie związane z osobą Tolkiena, jego twórczością literacką oraz naukową, przyjaźnią z innymi Inklingami i ogólną postawą życiową. Zapraszam serdecznie. W dzisiejszym odcinku podcastu chciałbym opowiedzieć o niezwykle ciekawej wystawie Tolkien Uomo Professore Autore, którą miałem okazję zwiedzić mniej więcej rok temu w Rzymie, w Galerii Sztuki Współczesnej. Można ją było tam oglądać do 11 lutego, po czym wystawa przeniosła się do Neapolu. Nie mam wiedzy na temat tego, ile osób zwiedziło ją w Neapolu, ale według danych dostępnych w internecie w Rzymie było to ponad 80 tysięcy miłośników twórczości Tolkiena. Od 19 października do 16 lutego, a zatem jeszcze przez prawie półtora miesiąca, można ją natomiast oglądać w znajdującym się na przedmieściach Turynu pałacu La Reggia di Venaria Reale. Nie jest to oczywiście pierwsza na świecie ekspozycja, której bohaterem jest autor Władcy Pierścieni. W ciągu ostatnich kilku lat miały miejsce cztery ważne wystawy, z których najgłośniejszą była zapewne ta, którą można było zobaczyć w Oksfordzie w roku 2018, Tolkien, Maker of Middle-earth. W pierwszej połowie 2019 roku można ją było obejrzeć także w Nowym Jorku. Tych, którzy chcieliby się czegoś więcej na ten temat dowiedzieć, odsyłam do 24 numeru rocznika iGlos, w którym wspomniałem również o pierwszych wystawach związanych z Tolkienem, w tym także tych, które zorganizowane zostały zaledwie kilka lat po śmierci pisarza. Dodam może jeszcze tylko, że oksfordzkiej wystawie towarzyszył przepiękny, liczący ponad 400 stron katalog, który w dalszym ciągu chyba można kupić na przykład na Amazonie. Pozostałe wystawy z ostatnich kilku lat to przede wszystkim po pierwsze w 2019 roku paryska Tolkien Voyage autour du Milieu, później w 2020 roku J.R.R. Tolkien The Art of the Manuscript, którą pomimo obostrzeń pandemicznych można było zobaczyć w Stanach Zjednoczonych, w znajdującym się w Milwaukee Haggerty Museum of Art. I wreszcie wspomniana na początku dzisiejszego odcinka włoska wystawa Tolkien, Uomo, Professore, Autore. To, co wyróżnia ostatnią z nich, to przede wszystkim jest niesamowity rozmach całego przedsięwzięcia oraz próba wyjścia poza pewne schematy, które, myślę, wyraźnie krępowały działania kuratorów w Anglii, Francji oraz Stanach Zjednoczonych. Zacznę może od tej pierwszej kwestii, a następnie przejdę do tego, co stanowi clou wystawy włoskiej. Rozmach, o którym przed chwilą wspomniałem, bardzo przyjemnie mnie zaskoczył. W porównaniu do wystawy oksfordzkiej, która zamknęła się właściwie w dwóch pomieszczeniach Biblioteki Bodlejskiej, ta, którą miałem okazję zobaczyć w Rzymie, jawiła mi się niemalże jako instytucja sama w sobie. Nie jestem w tej chwili w stanie powiedzieć, w ilu pomieszczeniach znajdowały się wszystkie eksponaty związane z Tolkienem, ani jaka była ich łączna powierzchnia. Myślę jednak, iż za bardzo nie rozminę się z prawdą, jeżeli powiem, że swoimi rozmiarami ta rzymska ekspozycja przypominała mi największe wystawy organizowane w głównym gmachu Muzeum Narodowego w Krakowie, na przykład te dotyczące Stanisława Wyspiańskiego, było ich w ostatnich latach kilka, czy ostatnio, bodajże chyba w zeszłym roku, dotycząca twórczości Jana Matejki. Nie potrafię również powiedzieć, ile eksponatów związanych z Tolkienem można było zobaczyć w Rzymie. Na pewno ich było co najmniej 1000, być może nawet i dwa. Aczkolwiek należy pamiętać, iż tylko część z nich bezpośrednio dotyczyła samego pisarza. Pozostałe eksponaty to liczne, a być może nawet zbyt liczne ilustracje i grafiki pokazujące postaci z utworów Tolkiena oraz różnego rodzaju gadżety wyprodukowane głównie z myślą o promocji filmowych adaptacji jego książek w reżyserii Petera Jacksona. No ale wróćmy może jednak do samej idei wystawy. Włoski tytuł Uomo Professore Autore łatwo przetłumaczyć na język polski, nawet jeżeli ktoś, jak ja, włoski zna bardzo słabo. Właściwie jedynym nie do końca czytelnym elementem może być wyraz uomo, który jednak łatwo skojarzyć z łacińskim homo czy francuskim l'homme. Polski tytuł włoskiej wystawy to zatem Tolkien, człowiek, profesor, autor. W takim, powiedziałbym, wolnym tłumaczeniu Tolkien, człowiek, badacz, pisarz. I tu chyba dochodzimy do sedna całej tej ekspozycji. Wspomniane przeze mnie wcześniej wystawy koncentrowały się przede wszystkim, co w sumie zrozumiałe, na dorobku pisarskim Tolkiena, a także tworzonych przez niego ilustracjach, mapach, projektach okładek i tak dalej. W znacznie mniejszym stopniu przez główny nurt narracji tych wystaw przebijały się informacje na temat jego pracy naukowej oraz życia prywatnego. Co więcej, jeżeli chodzi o życie prywatne, właśnie to w kontekście wydania niedawno u nas książki Holly Otway Wiara Tolkiena, zauważyć trzeba, że kwestie natury religijnej zostały niemal całkowicie pominięte lub w najlepszym razie zepchnięte gdzieś tam na margines przez kuratorów wystaw w Oksfordzie, Nowym Jorku i Paryżu. Reasumując więc, organizatorzy rzymskiej wystawy podjęli, moim skromnym zdaniem, jak najbardziej udaną próbę bardziej kompleksowego ukazania fenomenu Tolkiena. Po pierwsze człowieka, katolika, męża i ojca czwórki dzieci. Po drugie profesora, filologa, badacza literatury średniowiecznej i po trzecie pisarza, autora jednej z najbardziej popularnych powieści XX wieku. Nie chciałbym tutaj za dużo mówić na temat samych eksponatów, choć oczywiście to one są w tej, czy też jakiejkolwiek innej wystawie najważniejsze. Zamiast tego postaram się raczej powiedzieć kilka słów na temat tych kilku, które wywarły na mnie największe wrażenie. O pierwszej z nich zapewne większość z Was słyszała, w każdym razie powinni o nim słyszeć, pamiętać ci, którzy czytali biografię Tolkiena autorstwa Humphrey'a Carpentera. W pierwszym bodajże rozdziale swojej książki wspomina on taką skrzynię, na której, to był rok 1895, skrzynię, na której ojciec trzyletniego wówczas Ronalda Tolkiena miał napisać A.R. Tolkien, czyli Arthur Rowell Tolkien. I być może ta właśnie skrzynia przechowywana jest na co dzień w oratorium w Birmingham, a na potrzeby włoskiej wystawy wypożyczona została przez jej kuratorów. Być może, ponieważ na tej, którą miałem okazję zobaczyć w Rzymie, a wcześniej też, kilka lat wcześniej w Birmingham, widnieje napis M. Tolkien, czyli Mabel Tolkien. Niewykluczone, że mamy do czynienia z jedną i tą samą skrzynią, na którym w pewnym momencie, nie później jednak niż w 1904 roku, kiedy Mabel Tolkien zmarła, inskrypcja została nieco zmodyfikowana przez oczywiście usunięcie litery AR, dodanie litery M. Inna ewentualność jest taka, że informacja, którą podaje Carpenter, nie jest precyzyjna. Nie można bowiem wykluczyć, iż blisko 80-letni Tolkien w rozmowie ze swoim biografem przypomniał sobie przede wszystkim sam fakt wykonania tego napisu oraz to, że osobą, która za tym stała, był jego ojciec.
Być może wątpliwości rozwiałyby badania samej skrzyni. Dzięki analizie gatunku drewna dowiedzielibyśmy się, czy pochodziło ono z Afryki, a dzięki badaniom dendrochronologicznym moglibyśmy dowiedzieć się, kiedy drzewo zostało ścięte. Gdybyśmy wówczas dowiedzieli się, że na przykład drewno pochodzi z Anglii, a drzewo zostało ścięte powiedzmy w roku 1900, to mielibyśmy pewność, iż nie jest to ta sama skrzynia i tak dalej. No ale wróćmy może do samej wystawy, a konkretnie do eksponatów, które najbardziej utkwiły mi w pamięci. Niezwykle interesującą i tak myślę, że nie tylko dla Włochów, jest seria zdjęć wykonanych przez Tolkiena i jego córkę Priscillę w Wenecji i Asyżu. W sierpniu 1955 roku spędzili oni kilkanaście dni w słonecznej Italii, chociaż może nie do końca słonecznej, ponieważ opera Giuseppe Verdiego Rigoletto, która miała być wystawiona w Wenecji bodajże 11 sierpnia tamtego roku i na którą Tolkien z Priscillą mieli kupione bilety, została odwołana z powodu silnych opadów deszczu. Ale wracając do zdjęć. No, zdjęcia są czarno-białe, no i niestety są bardzo słabej jakości, to znaczy często są takie rozmazane i nie najlepiej wykadrowane. Wydaje mi się też, że takie tego typu fotografie pokazujące Tolkiena na tle panoramy Asyżu czy stojącego na Ponte di Rialto w Wenecji mają dla Włochów przede wszystkim taki wydźwięk historyczny. No, proszę sobie wyobrazić na przykład takie podobne zdjęcia gdzieś zrobione z pobytu Tolkiena w Polsce. Tolkiena nigdy w Polsce nie było, natomiast gdyby był, moglibyśmy go zobaczyć na przykład pozującego z podwawelskim pomnikiem smoka, czy gdzieś tam na molo w Sopocie. Chociaż może ze smokiem akurat to by było dosyć trudno. Tam ta stojąca u wyjścia ze smoczej jamy rzeźbę ustawiono, jeśli dobrze pamiętam, w roku 1969, więc to tylko 4 lata przed śmiercią Tolkiena. Ale wracając na chwilę do samych zdjęć, to dodam może jeszcze tylko, że nie są to żadne reprodukcje, to są faktyczne odbitki z 1955 roku, a posiadaczem ich jest mój przyjaciel, franciszkanin, ojciec Guglielmo Spirito, który mam nadzieję wkrótce pojawi się w podcaście Tolkien, czyli tam i z powrotem. Fotografię, z tego co wiem, otrzymał swego czasu od córki Tolkiena, od Priscilli Tolkien, ale muszę się go zapytać, bo nie mam takiej pewności.
Kolejnym eksponatem, choć może użyty tutaj przeze mnie liczba pojedyncza no nie jest chyba do końca na miejscu, więc kolejnymi eksponatami są witryny wypełnione po brzegi książkami. Oczywiście nie chodzi tu o same witryny, nie są to jakieś tam tylko książki, ale liczne, a nawet bardzo liczne wydania dzieł Tolkiena z różnych lat i w różnych językach. Mamy tu więc z jednej strony pierwsze, o ile się nie mylę, wydanie Hobbita z 1937 roku i na pewno Władcy Pierścieni z lat 1953, 54, 55. To oczywiście są w języku angielskim. Z drugiej natomiast strony widzimy tłumaczenia nie tylko tych dwóch książek na łącznie kilkadziesiąt języków, w tym także oczywiście polski. Nie wiem, po jakichś dwóch, trzech minutach udało mi się wypatrzeć kilka z nich. Na przykład pierwsze wydanie polskiego Hobbita, ten z takimi dziwacznymi ilustracjami Jana Młodożeńca. Pierwszego i drugiego zresztą też z 1985 roku, ta z ilustracją na obwolucie autorstwa Macieja Buszewicza. Był tam też i Władca Pierścieni. To już jest prawdziwy biały kruk z lat 1961-63. No i oczywiście to wydanie z 1981 roku, takie z jakimiś takimi surrealistycznymi ilustracjami na obwolucie, które zaprojektował niejaki Stasys Eidrigevicius. Nie mam pojęcia, ile było tych wszystkich książek, ale obawiam się, że gdybym powiedział kilkaset, mógłbym nieco zaniżyć tę liczbę. Na temat ich łącznej wartości rynkowej to nie chcę nawet spekulować. Dość powiedzieć, że książki te pochodzą z kilku, a może nawet kilkunastu kolekcji prywatnych. Tyle na temat samej wystawy. Jeżeli ktoś chciałby dowiedzieć się czegoś więcej na temat jej koncepcji, czy też zastanawia się, jaka znana osobistość ze świata polityki pojawiła się na jej otwarciu w Rzymie, czy też może nurtuje go pytanie, dlaczego w 1955 roku jedno z włoskich wydawnictw nie zdecydowało się na wydanie włoskiego tłumaczenia Władcy Pierścieni. Wszystkim tym osobom polecam mój artykuł w jednym z najbliższych numerów tygodnika Do Rzeczy. Z tego co wiem, ukazać się ma on w drugiej połowie stycznia albo na początku lutego. Tym, którzy chcieliby zobaczyć przynajmniej część eksponatów, polecam bogato ilustrowany katalog wystawy, dostępny niestety tylko w języku włoskim, a kupić go można na przykład na Amazonie.
No a tym, którzy chcieliby na własne oczy zobaczyć wszystkie zgromadzone we Włoszech eksponaty, zachęcam do odwiedzenia samej wystawy. Równocześnie przypominając, iż czasu pozostało już niewiele, bo turyńska odsłona wystawy Tolkien, Uomo, Professore, Autore czynna jest tylko do 16 lutego. I to już wszystko w dzisiejszym dość krótkim odcinku podcastu Tolkien, czyli tam i z powrotem. Następny najprawdopodobniej już za tydzień. Jego gościem będzie profesor Andrzej Wicher, a rozmawiać będziemy przede wszystkim na temat tytułowej postaci książki Rudy Jill i jego pies. Nie zapomnijcie polubić mojego podcastu, skomentować i udostępnić innym słuchaczom. Do usłyszenia.